Porozmawiamy o rundzie wiosennej, jak Wisła będzie się przygotowywać do rundy rewanżowej, wiosennej rundy. 20 zaczynają treningi stycznia na swoich obiektach, będą trenować. Pierwszy sparing grają z MTS Pawłowice w Gostyniu, drugi do AC Krotoszyn w Krotoszynie, trzeci z Jaroto 2 Jarocin w Jarocinie i ostatni, jak się nie mylę, chyba z Hokojem Chwałkowo, czwarty sparing w Chwałkowie, ale to jak już są zagrane na normalnej murawie, zobaczymy, czy co z tego wyjdzie. A jeszcze wcześniej z Kłosem Zaniemyśl w Śremie grają, to 5 sparingów wychodzi na to. W marcu 18 ruszamy. Pierwszy mecz grają na wyjeździe z liderem Swarzędz na pięknej płycie w Swarzędzu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jaka będzie pogoda i w ogóle. Drugi grają też wyjazdowy Wisła ma do GKS Żerków. Że pierwsze dwa wyjazdy są w marcu. Później gramy u siebie z UKS Śrem. Później jadą do Pogoni Książ Wielkopolski. Tak to mniej więcej wygląda. Później będę dalej robił czat, to może mi się jeszcze tak kombinuję, żeby się udało nagrywać mecze na żywo na YouTube, bo już tu widzę, że mogę robić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także serdecznie zapraszam i będzie fajnie. Także myślę, że runda wiosenna powinna być dużo, dużo lepsza. Czekam tu i czekam, a tu nikogo nie widać. Dalej. Czekam na gościa.